Ile mamy oceanów na świecie? Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a już nie przedłużam i lecę z tematem. Początkowo to to jest ocean. Jest to rozległy obszar pokryty słoną wodą, częściowo odgraniczony od innych wód. Natomiast granice między oceanami biegną wzdłuż kontynentów, czy w tym przypadku archipelagów. No i tutaj, moi drodzy, wyróżniamy następujące oceany. Pierwszy, czyli Ocean Spokojny, zwany również także Pacyfikiem, jest największy, a jego cała powierzchnia stanowi prawie połowę wszystkich innych słonych wód na kuli ziemskiej, czyli wszystkich innych oceanów. Następnie Ocean Atlantycki leży między zachodnimi brzegami Europy i Afryki. Potem mamy jeszcze Ocean Indyjski, położony między wschodnią Afryką i południową Azją, a mieści się między północnymi brzegami Azji, Europy czy Ameryki Północnej. Także to tyle, jeśli chodzi o aktualny stan oceanów na świecie. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja Ci życzę miłego dnia, trzymaj się, cześć.